Zadanko czwarte. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba taka jest równa. Czyli mamy po prostu logarytm do rozwiązania. No i można to zrobić na dwa sposoby. Albo zamienić sobie logarytm na potęgę przy pomocy tego tutaj z karty wzorów, albo popróbować sobie wyciągania potęg przed logarytm. Jakich potęg? No trzeba będzie tutaj sprowadzić sobie ten pierwiastek z 3 oraz dziewiątkę do potęgi liczby 3. I tak powyciągać potęgi, żeby ostatecznie dostać logarytm o podstawie 3 z 3, czyli 1, czyli on tam po prostu zniknie. No dobra, pokażę Ci dwa sposoby. No to może w pierwszym sposobie zamienimy sobie logarytm na potęgę. No i jak to zrobić? No podpowiada nam karta wzorów, że logarytm możemy zapisać w taki sposób. Dlaczego? No bo logarytm pyta mnie o coś takiego. Do której potęgi podnieść liczbę a, żeby dostać liczbę b? Czyli w odpowiedzi na logarytm otrzymujemy potęgę, do której podnosimy a, tak? Czyli będziemy mieli a do x, no bo nie wiemy jeszcze, jaka jest odpowiedź, będzie równe 9. Możesz to zapamiętać w taki sposób, że tu się tworzy takie kółeczko, tak? A do c ma się równać b. Czyli tu idziemy dookoła. No dobra, no to jak to będzie teraz? No a to jest pierwiastek z 3. Tak, tutaj i tutaj. B to jest dziewiątka. O, tu i tu. No a C mamy znaleźć. Dobra, czyli dostaniemy coś takiego. Pierwiastek, o nie ten pisak, <laughs> pierwiastek z 3 do jakiej potęgi da nam dziewiątkę. No i cała sztuczka polega na tym właśnie, jak mówiłam, żeby zrobić to, przerobić to wszystko na potęgę liczby 3. Czyli jak zapisać pierwiastek w potędze? No pierwiastek to jest odwrotność potęgowania, czyli jeżeli on jest drugiego stopnia, to to będzie 1 druga. Bo gdybyś chciał zrobić trójkę do drugiej, to dałbyś 3 i 2 u góry, tak? A pierwiastek jest odwrotnością, czyli ja tą dwójkę muszę odwrócić, bo mam pierwiastek drugiego stopnia, a odwrotność dwójki to 1 druga, nie? Czyli dostaniemy coś takiego. 3 do 1 drugiej, ale jeszcze do x-owej. To się równa, no i dziewiątka to jest przecież 3 do drugiej. O, w ten sposób. No, czyli będziemy mieli co? Zobacz. Ty już wiesz, jak to zrobić z poprzednich filmików. Jeżeli mamy potęgi oddzielone nawiasem, to je trzeba przemnożyć, czyli dostaniemy tak. 3 do 1 drugiej x to jest 3 do drugiej. No to jeżeli podstawy są takie same i mamy równość, no to potęgi też muszą być takie same. I właśnie to będziemy ze sobą porównywać.
Czyli 1 druga x ma się równać 2, żeby była równość. W takim razie musimy się pozbyć tej jednej drugiej. Tu jest mnożenie, czyli musimy podzielić przez 1 drugą. A dzielenie przez 1 drugą, czyli dzielenie ułamków, zastępujemy mnożeniem przez odwrotność, czyli razy 2, prawda? Ok, czyli mamy tak, x będzie równy 2 razy 2, czyli 4. I to będzie odpowiedź C. W taki sposób można to rozwiązać. A drugi sposób będzie polegał właśnie na stworzeniu tutaj potęg i wyjęciu przed logarytm, tak jak wspominałam. Czyli zrobimy tak. Pierwiastek z 3 zapisujemy jako 3 do 1 drugiej, a dziewiątkę jako 3 do drugiej. To już pokazywałam przed chwilą. I teraz korzystamy ze wzoru tego. Zobacz, że jeżeli ta liczba, o ta tutaj, ma jakąś potęgę, to tę potęgę mogę wywalić przed logarytm. Czyli to będzie ta dwójeczka. Tę dwójkę wyrzucę sobie przed logarytm. Czyli dostanę 2 przed logarytmem razy logarytm o podstawie 3 z 1 drugiej z 3. Tylko teraz zauważ, że przeszkadza nam jeszcze ta 1 druga w podstawie, w potędze podstawy. O tak. Czyli ją też chciałabym wywalić przed logarytm. I tego w karcie wzorów niestety nie ma, a szkoda, bo często się przydaje i ułatwia sprawę. I więc zapamiętaj, że jeżeli wyrzucasz potęgę tej liczby malutkiej z logarytmu, tak, czyli podstawy logarytmu przed logarytm, to musisz koniecznie ją odwrócić. Musisz ją odwrócić. No i fajnie by było, jakby oni tutaj to coś dopisali. No ale nie dopisali, a szkoda. No dobra, czyli byśmy mieli tak. Byśmy mieli, że to jest 2 razy, no i teraz tę jedną drugą wyrzucając odwracam. Czyli dostanę drugą dwójkę i razy logarytm o podstawie 3 z 3. A logarytm o podstawie 3 z 3 to jest po prostu 1, no bo to jest pytanie takie. 3 do której potęgi da mi trójkę? No do pierwszej, prawda? Dlatego ten logarytm mi tu zniknie. No i dostaniemy po prostu 2 razy 2, co daje nam 4, czyli znowu tak, <laughs> oczywiście, to jest odpowiedź C. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie.